Cześć, witajcie, ja nazywam się Prezenter Alien i zapraszam Was na dzisiejszy taki magiczny, szybki odcinek na temat podatków i generalnie małych mitów odnośnie tego. Dzisiaj Wam wytłumaczę jeden fenomen, który wśród niektórych Uberowców i nie tylko, ale bardziej Uberowców krąży i trzeba to tak naprawdę rozwiązać raz, a definitywnie, bo nie chce mi się za każdym razem indywidualnie tego tłumaczyć. A więc jak jesteście gotowi, zapnijcie pasy i sobie na spokojnie zaczynamy. Bo tak naprawdę wszystko chodzi o podatki. Tak, chodzi o podatki. Podatki, podatki, podatki. Aczkolwiek również krąży mit, jakby nie było w sieci Ubera, że do 20 tysięcy to nie trzeba płacić podatku. Hold down. Hold down. Wytłumaczę wam to bardzo, <clears throat> że tak powiem, wręcz szybko i konkretnie. Podatki zawsze płacimy. Dziękuję za wysłuchanie. Do widzenia.
Ale oczywiście <laughs> to taki mały żarcik, więc wyluzujcie. Ale odnośnie podatków wcale nie żartowałem. Tu podatki płacimy. Aczkolwiek bardzo dużo osób nie do końca rozumie fenomenu 20 tysięcy i niepłacenia podatku, więc wam to najzwyczajniej w świecie wytłumaczę, bo to jest bardzo proste. Generalnie każda osoba jest zobowiązana do płacenia podatku. I najzwyczajniej w świecie, jeśli chodzi o Ubera, mamy dwie opcje, bo albo partner flotowy, albo najzwyczajniej w świecie własna działalność. I tutaj wygląda tak, jesteśmy na partnerze flotowym, to do partnera flotowego oczywiście na nim ciąży ciężar tego podatku i to z nim wszystko uzgadniacie odnośnie podatku. Tak czy siak zawsze coś tam jest płacone, zupełnie jak w Weizenbiurze. Ale weźmy tutaj pod uwagę tych, którzy no, latają w Uberze i stwierdzają, że do 20 tysięcy nie trzeba płacić. Moi mili, teoretycznie nie trzeba płacić, ale praktycznie <laughs> tak trzeba mieć to na uwadze. Dlaczego? Po pierwsze, jeśli mamy własną działalność założoną, możemy założyć sobie tak zwanego kora, czyli małą firmę. Jeśli mamy małą firmę założoną, mamy korka zapiętego, to w tym momencie tylko i wyłącznie kwartalnie nie płacimy podatku, czyli BTW 21% nie odprowadzamy. Ale jest jeden fenomen tego. Jeśli my nie płacimy, to również my nie otrzymujemy. A więc najzwyczajniej w świecie nie możemy w żaden sposób w koszty sobie wrzucić jakiegokolwiek, nie wiem, zakupu, tak? Bo jest to najzwyczajniej w świecie wykluczone. A więc jeśli kupujemy benzynę, kupujemy jakieś, nie wiem, materiały eksploatacyjne, które nam ułatwiają pracę w Uberze, najzwyczajniej w świecie nie możemy sobie tego odpisać od podatku, dlatego że tego podatku nie płacimy. Jeśli chodzi o niepłacenie podatku w ogóle, że belasting ma nas w 4 literach, to również jest, owszem, taka opcja, ale ona wynosi około 7 tysięcy na 7 tysięcy bodajże 300 czy 7350, w tych granicach mówię, wynosi na rok. I to jest tutaj, gdzie w ogóle nie musimy się z tego rozliczać. Ale jeśli do 20 tysięcy robimy i nie mamy zapiętego korka, czyli w naszej firmie najzwyczajniej w świecie działamy sobie normalnie i najzwyczajniej w świecie nie wiem, nie rozliczamy się, to spodziewajcie się tego, że może przyjść do Was pisemeczko 5000 kary na dzień dobry. To nie jest żart. Jeśli mamy kora zapiętego, no to pamiętajcie, że nie możecie wtedy jak gdyby prosić o zwrot podatku za, nie wiem, no zapalniczkę to nie, ale podejrzewam kupno monitora, telewizora, no da się, automat do kawy na przykład, o, automat do kawy da się bez problemu tutaj odpisać. Więc zawsze płacimy podatki. A najlepsze jest to, że od 1 września wchodzi nowa opcja dla na przykład partnerów flotowych, <laughs> którzy <clears throat> mogą, nie muszą blokować, bo będą mieli taką funkcję, osoby, która na przykład z nimi się nie rozlicza. Ale najzwyczajniej w świecie najlepsze jest to, że osoba, która zostanie zgłoszona do belastingu, nie musi się spodziewać z dnia na dzień, nie wiem, pisemka, 5000 kary i tak dalej. Bo najzwyczajniej w świecie może być to również dobrze po 2 latach. To nie jest żart. Belasting ma sporo czasu. W przypadku osoby prywatnej ma do 5 lat, w przypadku osoby firmowej bodajże do 3 lat to jest. Tutaj do końca nie jestem tego pewien, dlatego mówię bodajże, bo to trzeba na bieżąco sprawdzać. A więc moi mili, jeszcze raz wam mówię, do 20 tysięcy, jeśli mamy wbitego kora, jeśli mamy własną działalność, wtedy najzwyczajniej w świecie ok. Teoretycznie nie płacimy podatku BTW 21%, ale również nie możemy nic odpisać. Jeśli mamy założoną firmę i najzwyczajniej w świecie nie mamy korka i już się niektórzy o tym przekonali, przynajmniej jednego kwartału nie rozliczymy, to możemy dostać na dzień dobry 5 koła do zapłaty. Co najlepsze, te 5 koła jest do odkręcenia. To nie jest żart, to jest to do odkręcenia, tylko trzeba mieć dobrego księgowego, nie jakiegoś melepetę. Co dalej? Jeśli chodzi przez partnerów flotowych, partnerzy flotowi dostają teraz nowe, nowe, nowe narzędzia od Ubera i będą mogli najzwyczajniej w świecie albo taką osobę zablokować, która na przykład się z nimi nie rozliczyła i tak dalej, i tak dalej. Lub będą mogli najzwyczajniej w świecie po prostu okej, rób se dalej, a <laughs> zgłoszenie do belastingu sami wyślą i najzwyczajniej w świecie wtedy no osoba będzie miała jakieś tam problemy finansowe, tak, bo się nie rozlicza. Rozliczać zawsze się trzeba. Jeśli chodzi o podatek, gdy mamy własną firmę, to zaczynamy od 21% i tutaj obalamy kolejny mit typu 40, 45%. Nie, no nie, no litości. BTW wynosi 21%. I co najlepsze, niektóre firmy mogą otrzymać, jakby to nazwać, upust, prawda? Czyli najzwyczajniej w świecie mają po prostu zniżki.
A więc z 21% na przykład tam przez pierwszy okres możemy płacić 8, 10. Wszystko zależy indywidualnie od firmy, jakie upusty sobie wyrabia. Bo można mieć tych upustów naprawdę, naprawdę sporo. Naprawdę. No nie jakoś gigantycznie, ale można. Tak więc jeszcze raz oficjalnie informuję. Podatki się płaci. W każdym bądź razie jeszcze przychodzi podatek roczny. I tutaj w przypadku na przykład partnerzy flotowi zawsze robią tak, że to wszystko wychodzi na zero, tak? Więc wilk syty, owca cała. W przypadku, kiedy jesteśmy firmą, którą sami prowadzimy, czy jak, no to w tym momencie musimy również rozliczyć podatek roczny. Sami rozliczamy. Pamiętajcie, że Ubera można łączyć z inną pracą. Nie jest to jakiś sposób kolizja. Także tutaj najzwyczajniej w świecie na spokojnie. Dodatkowo Wam tylko powiem na koniec, że pokażę się materiał, w którym będziemy pokazywać, <laughs> jakie są zarobki w Uberze. Tak, pokażemy Wam takie prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe zarobki, które można zrobić w miesiąc. I tutaj mówimy o zarobkach rzędu od 4,5 nawet do 6 tysięcy i pokażemy Wam na to dokumenty. Ja oczywiście chciałbym Was jeszcze ostrzec na koniec tego materiału. Nadchodzą wielkie zmiany. Naprawdę teraz wypatrujcie na kanał, dlatego że pojawi się jeden bardzo ważny materiał i dopiero po tym ważnym materiale pojawią się następne materiały odnośnie Ubera i więcej na razie nic nie zdradzę. Generalnie powieje trochę grozą, ale każdy na tym skorzysta. Naprawdę. No niektórzy na tym stracą, ale mam nadzieję, że będzie wilk syty, owca cała. No może tak się wyrażę, no żeby to było jasne. Także pamiętajcie, moi mili, jeśli macie własną firmę, nie zapominajcie kwartalnie się rozliczać, tak czy siak, czy macie kora, czy nie, dlatego że wyłapiecie 5000 kary. Jeśli się dłuższy okres nie rozliczacie, a jesteście na swoim, no to uważajcie, bo wam to na łeb spadnie. Mało tego, jak jesteście przez partnerów flotowych, to również uważajcie, dlatego że partnerzy będą mogli wam takiego feedbacka zrobić, że <laughs> będziecie po prostu do tyłu chodzić. <clears throat> Więc warto się skontaktować, warto się rozliczać, żebyście nie trafili po prostu na grubego bana, a potem jeszcze na zapłatę. Dodatkowo wam tylko powiem, że w Niemczech na przykład partnerzy flotowi, jak sprawdzałem, biorą 30% waszego dochodu. No to nie jest żart, oni to tam zaszaleli.
Jeśli chodzi o Belgię, Luksemburgi, Beneluxy itp. Najzwyczajniej w świecie waha się to około w granicach od 1 września będzie się wahało od 8 nawet do 23 chyba procent. Tyle tam partnerzy flotowi będą sobie życzyć za floating, że tak powiem. Także najzwyczajniej w świecie, no strzeżcie się. Nie wierzcie w te bójdy, bo kolega nie płaci. Kolega mówi, że do 20 tysięcy nie musi płacić podatku. No dobra, no jeśli ma własną firmę, jest na korku, to mówi prawdę. Bo się rozlicza kwartalnie i najzwyczajniej w świecie tego podatku nie płaci, jak i również podatku nie odlicza sobie, tak? Za maszynę do kawy czy za kawę do maszyny, no jedno z dwóch. Także o tym trzeba pamiętać. Ale najzwyczajniej w świecie zawsze dbajcie o siebie, żebyście nie mieli zderzenia ze ścianą. Jeden z kurierów już miał takie zderzenie. Ostatnio kontaktował się ze mną i gdzieś tam problem ma z odkręceniem tego. Ja oczywiście pozdrawiam Was wszystkich bardzo gorąco. Jak widzicie za mną tą ścianę. Ona jeszcze wygląda tak, ale niedługo już idą gigantyczne zmiany. Tak samo jak zmiany na kanale, ale o nich w dość szokującym materiale. Jeśli jesteście gotowi, to oczywiście wypatrujcie, dajcie lajka w górę, dajcie subskrypcję i pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Do usłyszenia.